12-tygodniowy rok to jest idea, która przekonuje, że w 12 tygodni ty i ja możemy osiągnąć więcej niż inni w 12 miesięcy. Koncepcja jest prosta, kusząca i dowiesz się o niej więcej już za chwilę. Zapraszam. PracujMniej to podcast dla osób pracujących, które chcą kontrolować tempo i wybierać jakość swojego życia. Jeśli ty jesteś jedną z nich, to zapraszam cię do słuchania. W tej audycji opowiadam, po co warto zwolnić i jak to zrobić, nie tracąc stabilizacji finansowej ani emocjonalnej, a zyskując szansę na dobrostan psychiczny, fizyczny oraz realizację własnych marzeń i pasji. Cześć, nazywam się Patrycja Musiał, jestem coachem i witam Cię serdecznie w moim podcaście PracujMniej. Bardzo się cieszę na najbliższe 20 minut, które mam nadzieję spędzimy razem. Dzisiejszy podcast wyjątkowo nie będzie o tym, jak zwolnić w życiu zawodowym. Będzie o tym, jak przyspieszyć, co nie oznacza, że masz pracować więcej, co najwyżej, że masz zrobić to skuteczniej. Tak z okazji nowego roku nagrywam taki właśnie temat jeszcze na fali takiej noworocznej fali euforii planowania, która pewnie jakoś też Ciebie dosięgnęła. Jeśli tak było, to dobrze wiesz, o co chodzi. Ta euforia planowania, tak z końcem stycznia, czyli właśnie jakoś teraz, trochę nam opada. I właśnie dlatego dzisiaj chcę się z Tobą podzielić taką dość mobilizującą do działania ideą. Może te nasze postanowienia noworoczne nie są jeszcze tak zupełnie stracone. Będę dziś mówić o książce z obszaru psychologii biznesu, którą napisali Brian P. Moran i Michael Lennington i która to książka ma za zadanie pomagać czytelnikom w osiąganiu lepszych wyników, no a nawet jak przekonują bardzo skromnie autorzy, wyników niezwykłych i wybitnych. Lepszych wyników w sporcie, w biznesie albo na przykład w utrzymaniu diety. Czyli to jest taka lektura z półeczki coachingowej pod tytułem Jak wreszcie zrealizować swoje cele, na przykład cele noworoczne. Książka ma fajny tytuł 12-tygodniowy rok. W tytule mamy 12-tygodniowy rok, a w podtytule książka obiecuje osiągnij w 12 tygodni więcej niż inni w 12 miesięcy. No brzmi to zwłaszcza w styczniu bardzo kusząco, przynajmniej dla mnie. Tak jakoś ten tytuł, słuchaj, zaintrygował mnie już jakiś czas temu. Słyszałam o tej książce i zanim ją dostałam w swoje ręce, to mój wewnętrzny leniwiec zareagował na ten tytuł właśnie tak, sprawdźmy tę koncepcję, kupmy sobie tę książkę, poleżymy, poczytamy, to nie boli. A może tym razem wszystko zrobi się samo i na dodatek 4 razy szybciej. No bo 12 tygodni, 4 razy to jest 12 miesięcy.
Książkę przeczytałam i powiem Ci, że samo się nie zrobi. Mój wewnętrzny leniwiec jest marzycielem, tak jak wszystkie wewnętrzne leniwce. I oczywiście bardzo go za to kocham, ale jak mówił Budda, żaden, nawet największy mistrz nie zrobi za ciebie nawet jednego najmniejszego kroku. Niestety, podobnie jest z książką. Niestety książka nie sprawi, że zrobi się samo. Robota nie zrobi się sama, ale koncepcja przyspieszania z tej książki jest na tyle nietypowa i ciekawa, że warto ją może poznać i uratować co nieco z tych naszych szumnych postanowień styczniowych. Jeśli masz jakieś noworoczne postanowienie albo chcesz coś istotnego dla siebie osiągnąć w tym roku, no to ten odcinek, 16. odcinek podcastu PracujMniej może Ci się przydać. Szczególnie jeśli czasami masz jakieś malutkie problemy z realizacją tego, co sobie zaplanujesz. Jak zresztą miliony innych osób mają takie drobne problemy. I ja czasem też mam takie problemy i może dlatego pociąga mnie idea 12-tygodniowego roku, bo autorzy obiecują, że książka może zwiększyć skuteczność mojego działania i w ogóle zmienić reguły gry. W pewnym sensie mówiąc o noworocznych postanowieniach, kontynuuję temat sprzed roku. W 8. odcinku podcastu PracujMniej mówiłam o tym, co zrobić, żeby postanowienia noworoczne przetrwały dalej niż do połowy lutego. Dlatego, że w połowie lutego statystycznie najczęściej takie noworoczne postanowienia umierają. Ponoć większość ludzi właśnie po około 6 tygodniach poddaje się i rezygnuje z noworocznych postanowień. I za chwilę dowiesz się, dlaczego tak się dzieje. Nadal polecam ten 8. odcinek. Sama zastosowałam swoją strategię i zrobiłam 70% planu, co w sumie wydaje mi się jest zupełnie okej, biorąc pod uwagę, że przez 12 miesięcy kontynuowałam cel ze stycznia. Dzisiaj dodatkowo do tego, co proponowałam rok temu na temat postanowień noworocznych, wszystko ciągle aktualne, chcę dodać coś o tym, jak utrzymać noworoczny entuzjazm dla postanowień styczniowych, właśnie unikając sytuacji 12-miesięcznego zobowiązania. Zobowiązanie przez 12 miesięcy to jest naprawdę duże wyzwanie, więc nasz rok wcale nie musi tyle trwać. Wyobraź sobie, że zamiast 12 miesięcy może trwać 12 tygodni. I ty zobowiązujesz się wtedy, ty i ja, zobowiązujemy się do czegoś tylko na 12 tygodni. I co się wtedy dzieje? Dzięki temu plany i postanowienia noworoczne będą miały znacznie mniej czasu, żeby umrzeć, co oczywiście zwiększa szanse naszego sukcesu.
Styczeń jest jak prezent. W styczniu postrzegamy nowy rok tak jak dziecko postrzega zapakowany świąteczny prezent. Papier jest kolorowy, szeleści i bardzo wiele obiecuje. Mieści, oczywiście zanim zostanie rozpakowany, taki prezent mieści wszystkie dziecięce marzenia i nadzieje. Nowe rowery, nowe ciuchy, telefony, sławę i dużo forsy. Mimo tego, że każde dziecko wie, że w pudełku nie ma wszystkiego, to jednak kiedy ten prezent jest zapakowany, to jakoś tak gromadzi wokół siebie zupełnie magiczną energię optymizmu i jakoś te marzenia mieści. I teraz my dorośli w styczniu niczym się nie różnimy od dzieci i nowy rok wydaje nam się właśnie takim nierozpakowanym prezentem. Takim prezentem, w którym w cudowny sposób mieści się wszystko to, co chcielibyśmy osiągnąć i co sobie planujemy. Może ty jesteś wyjątkiem, ale ja zdałam sobie sprawę, że też ulegam tej hura optymistycznej atmosferze i nie ma w tym nic dziwnego, to jest taki naturalny stan związany z cyklem psychologicznym zmiany. Jest ten stan naukowo opisany i on się nazywa w psychologii nieświadomym optymizmem. Każdy plan i każda nowa rzecz, którą sobie planujesz do realizacji, stanowi w jakimś sensie zmianę status quo, czyli zmianę tego, co jest. Może warto zacząć myśleć właśnie o naszych planach w kategorii zmiany i pamiętać, że nasz mózg jej po prostu nie znosi i będzie ją na różne sposoby sabotował. W styczniu wydaje nam się, że w nadchodzącym roku zmieszczą się wszystkie nasze ambicje, stare, nowe plany, że wypracujemy sobie zdrowe nawyki, idealną kondycję i wspaniałą sylwetkę. Też wydaje nam się, że przyjdzie awans albo jakaś idealna praca, no o różnych rzeczach sobie fantazjujemy. Czujemy po prostu nowe rozdanie, czujemy podświadomie optymizm, czujemy, że wszystko jest możliwe. Nawet jak tak świadomie o tym nie myślimy, to gdzieś jest w nas taka energia, która pozwala nam ruszyć do przodu przez kilka tygodni. I ta energia takiego marzycielskiego optymizmu jest naprawdę bardzo cenna. Ona ma swoją funkcję. Warto ją pielęgnować tak, żeby zniosła spotkanie z realnym. Długa 12-miesięczna perspektywa realizacji planów, naszych planów, powoduje, że mamy poczucie bardzo dużej ilości czasu przed nami i to jest nasza pierwsza pułapka. Wiadomo, że jak mamy na zrobienie czegoś tydzień, to najczęściej zabieramy się do tego koło piątego dnia albo siódmego.
I jest nawet taka zasada w ekonomii, która mówi, jeżeli pracownik ma określony czas na wykonanie danego zadania, zadanie to zostanie wykonane w możliwie najpóźniejszym terminie. To jest tak zwane prawo Parkinsona, które dokładnie brzmi tak. Praca rozszerza się tak, aby wypełnić czas dostępny na jej ukończenie. Czyli bardzo trzeba być czujnym z pracą. Jak ma być aktualne pracuj mniej, to należy bardzo tak czujnie podchodzić do terminów realizacji pewnych naszych zadań. Dlatego, że jak mamy zbyt dużo czasu na ukończenie jakiejś pracy, to ona nam się będzie właśnie tak rozszerzać. Nie należy naprawdę tego prawa lekceważyć. Ono działa, no i działa głównie na naszą niekorzyść i skutkuje robieniem rzeczy na ostatnią minutę. To właśnie ono jest za to odpowiedzialne, nie my. To okropne prawo Parkinsona. Dokładnie tak dzieje się z naszymi noworocznymi postanowieniami. Coś tam robimy na początku, nawet z dużym entuzjazmem. Potem wydaje nam się, że mamy bardzo dużo czasu i w listopadzie, jeśli jeszcze w ogóle pamiętamy o jakichś postanowieniach, to próbujemy na koniec roku nadrobić. Oczywiście z różnym skutkiem. Ale wróćmy jeszcze do tej cennej, marzycielskiej energii początku roku. Zwróć uwagę, jak miło ci jest zaczynać rzeczy od nowa. Każdy z nas lubi nowe pomysły, nowe plany, nowe kalendarze i początek zeszytu. Ja na przykład uwielbiam zaczynać zeszyty, pierwsze kartki jakby obiecują, że wypełni się ten zeszyt różnymi rzeczami, które tam planuję, a z realizacją tego jest różnie. Jest świeżo, jest tak bez obciążeń i mamy poczucie na początku, że wszystko jest możliwe. Nawet samo słowo nowe jest wskazywane przez psychologów jako jedno z kilkunastu takich bardzo sexy słów, które najbardziej są takie ekscytujące dla naszego mózgu. I teraz pojawia się takie pytanie, dlaczego z tej fantastycznej energii nowego początku i nieświadomego optymizmu mamy korzystać tylko raz na 12 miesięcy, kiedy możemy to zrobić częściej, na przykład raz na 12 tygodni, czyli w takiej optymistycznej wersji aż 4 razy do roku. Psychologia biznesu opisuje dla nas 5 takich etapów, przez które przechodzą osoby zmieniające swoje zachowanie. A nasze plany i postanowienia noworoczne będą taką zmianą zachowania. Dlatego kiedy się zabierzemy do ich realizacji, to nas też czeka przejście przez pełen cykl zmiany.
I lepiej być tego świadomym, lepiej o tym wiedzieć, bo wykres tego cyklu zmiany wygląda jak dołek. Słuchajcie, to jest taka emocjonalna dolinka i żeby przetrwać i dowieść swoje cele, trzeba mieć energię, żeby się w pewnym momencie z tego dołka wydobyć. Bo na początek mamy pierwszą fazę nieświadomego optymizmu, o której już mówiłam, tu wszystko jest fajnie, ale już druga faza to jest świadomy pesymizm, trzecia to jest dolina rozpaczy, czwarta, kiedy już sobie zapracujemy, to świadomy optymizm i piąta, jeśli tutaj w ogóle dotrzemy, to jest sukces i spełnienie. Żeby Ci trochę przybliżyć tą dynamikę zmiany, to dla przykładu przyjmijmy sobie roboczo, że naszym celem jest zrzucenie 10 kg. Ambitnie. Faza nieświadomego optymizmu objęłaby wtedy to planowanie w styczniu i taki entuzjazm dla tego pomysłu. Entuzjazm statystycznie trwałby do połowy lutego, kiedy zorientujemy się, że zrzucenie 10 kg oznacza nie tylko deklarację, ale też na przykład minimum 3 treningi w każdym tygodniu i co gorzej, codzienne trzymanie diety. Czyli koniec deserków, smuteczek i zgroza. Witamy w fazie drugiej, fazie świadomego pesymizmu, kiedy ten nasz wewnętrzny leniwiec uświadamia sobie, że samo się nie zrobi. Czyli koniec fantazjowania i czas na spotkanie z realnym. A pozbyć się 10 kg to wcale nie jest bułka z masłem. W ogóle o bułeczkach i masełku najlepiej zapomnieć. A będzie jeszcze gorzej. Gorzej, bo teraz czeka nas faza trzecia, poetycko zwana Doliną Rozpaczy, czyli takie miejsce, gdzie czujemy już cały nasz wysiłek. Trzymamy się planu, wcinamy tylko sałatki, nie widujemy słodyczy, ćwiczymy ładnie od kilku tygodni regularnie, no a efektów jakoś jeszcze nie ma. Pot się nam leje, kontrolujemy kalorie od rana do wieczora, a kondycja nadal jest bez szału, waga tam nam może ledwo drgnęła o pół kilograma. No i to jest przykre. I pewnie nie zaskoczy Cię to, że Dolina Rozpaczy to jest taki moment w cyklu zmiany, kiedy najwięcej osób wywiesza białą flagę. Wywiesza białą flagę i w ogóle rezygnuje z noworocznych postanowień. Nie ma po prostu siły, żeby wyjść z tego dołka, nie ma nadziei, nie ma optymizmu, a wystarczyłoby jeszcze kilka tygodni takiej dyscypliny, konsekwencji i skupienia i można by było właśnie zapracować na przejście do fazy czwartej, fazy świadomego optymizmu. Świadomy optymizm pojawia się w nagrodę wtedy, kiedy nasz umysł widzi efekty.
Na widok na przykład zgubionych 4 kg, tego, że nie mamy zadyszki przy wejściu na czwarte piętro, umysł przechodzi rodzaj magicznej przemiany i pojawia się entuzjazm, pojawia się taka wiara w siebie. I na tyle jest tego entuzjazmu i tej wiary, żeby umysł pozwolił nam trwale opuścić strefę komfortu, którą na przykład przez ostatnie miesiące był pandemiczny bezruch, podjadanie dobrych rzeczy i oglądanie seriali. I jak opuścimy sobie tą strefę komfortu, to jesteśmy wtedy na dobrej drodze, jeśli chodzi o wychodzenie z tego dołka zmiany. To jest piękny moment, opuszczanie strefy komfortu i prowadzi nas do fazy piątej. Faza piąta, czyli faza sukcesu. Faza sukcesu to jest taka faza, kiedy zdrowa dieta i ruch nie wymagają już od nas jakiegoś samozaparcia i wielkich nakładów energii, tylko stają się naszą drugą naturą i takim naturalnym nawykiem. No i to jest naprawdę duże osiągnięcie. Te 5 etapów towarzyszy na ogół realizacji każdego naszego planu i każdego postanowienia. Niezależnie czy to mamy jakiś cel osobisty, czy to jest cel całej organizacji, czy to jest na przykład cel biznesowy. To ten cyklzmiany obowiązuje. No i teraz autorzy książki 12-tygodniowy rok proponują, żebyśmy te 5 faz przechodzili nie w 12 miesięcy, ale w 12 tygodni. W 12 tygodni załatwili sprawę, zdynamizowali sobie sytuację i przyspieszyli. Czyli kontynuując tą górską metaforę, dzięki temu, że będzie to 12 tygodni, a nie 12 miesięcy, to nasz dołek, nasza dolina będzie płytsza i zamiast 3 miesięcy siedzenia właśnie w Dolinie Rozpaczy i pracowania na efekty, posiedzimy tam powiedzmy 3 tygodnie. To na pewno będzie łatwiejsze i łatwiejsze też będzie wyjście na taki stok świadomego optymizmu, czyli przejście do tej fazy czwartej i potem dotarcie do fazy szczytowej, fazy sukcesu i spełnienia. No, wydaje mi się to interesujące w kontekście noworocznych postanowień, które tak już przysłowiowo szybko umierają. Myślę, że jest to pewna taka koncepcja do rozważenia na 2021 rok. Myślę, że jeśli masz ważne postanowienia noworoczne albo ogólnie jakieś ważne rzeczy do zrealizowania w 2021 roku, jakieś swoje takie istotne cele, to książka 12-tygodniowy rok jest całkiem spoko, żeby to wszystko w jakiś nowy sposób ogarnąć. Opinie takich osób, które się przestawiły na 12-tygodniowe planowanie, są na ogół entuzjastyczne. Ja słyszałam pochwały od osób prowadzących małe biznesy, a z kolei w książce jest cała masa pochwał od dyrektorów finansowych i dyrektorów generalnych, czyli też sprawdza się to osobom na stanowiskach zarządczych. Dodatkowo jeszcze mnie przekonuje taki fakt, że 12-tygodniowy rytm jest rytmem treningu sportowego, co też wydaje mi się dobrą rekomendacją.
Ale uprzedzam, ta książka to nie jest kryminał, to nie jest beletrystyka. Dosyć to wszystko jest konkretne, taka pozycja poradnikowa, nierozrywkowa i trzeba mieć konkretne powody, żeby ją przeczytać, ale dzięki temu, że ona jest taka konkretna i poradnikowa, to nie daje tylko takiego opisu błyskotliwej idei zróbmy rok w 12 tygodni, ale też dostarcza zestawu konkretnych narzędzi coachingowych i takich szczegółowych instrukcji, które mają nam posłużyć do osiągnięcia, naprawdę realnego osiągnięcia tych naszych celów w 12 tygodni. Książkę można kupić, to nie jest jakiś zupełnie biały kruk, bo czasem opowiadam rzeczywiście o książkach wydanych przed kilku laty, które trudno jest dostać. Ta chyba taka nie jest. Nakład był duży, może dlatego, że był to kiedyś bestseller rekomendowany przez New York Timesa. Do pełni szczęścia na koniec tego odcinka mam jeszcze dla Ciebie życzenia. Wszyscy sobie nawzajem życzymy różnych dobrych rzeczy w 2021 roku, też dołączam i oczywiście życzę Ci pracowania mniej. Potraktuj to serio, życzę Ci takiego pracowania mniej, żeby tej pracy było mniej, a więcej, żeby było efektów. I żeby było więcej różnych przyjemnych działań, dobrych decyzji zawodowych, dobrych decyzji biznesowych. Niech się zgadza z Twoim wysiłkiem Twoja satysfakcja zawodowa i niech się też zgadza wszystko w portfelu. Po prostu szczerze życzę Ci jak najwięcej takich chwil, kiedy będziesz czuć, że jesteś zadowolona, że jesteś zadowolony z życia. To jest kwintesencja pracowania mniej. Pracujmy mniej, żeby tak jak mistrzowie zen, codziennie mieć dobry dzień. I to już jest chyba wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jak masz ochotę, to podaj go dalej. Każde polecenie jest dla mnie ważne i może też jakiś następny słuchacz weźmie sobie coś użytecznego dla siebie z tego podcastu. Będę wdzięczna. Zachęcam też do subskrybowania kanału PracujMniej, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Zapraszam na Facebooka. Zawsze tam na fanpage'u znajdziesz informacje o najnowszym odcinku. Taki post przypinam na górze, na wallu. I tam są linki do wszystkich platform, do YouTube'a, do Google Podcast, Apple Podcast, do Spotify'a i Spreakera. Słuchaj tam, gdzie masz ochotę i tam, gdzie jest Ci wygodnie. Trzymam kciuki za Twoje noworoczne plany i noworoczne postanowienia. Do usłyszenia i pamiętaj, że 12-tygodniowy rok możesz zacząć w każdej chwili, na przykład dzisiaj.